Jedną z najważniejszych zakładek, którą będziemy bardzo często przywoływać w kursie, jest zakładka konfiguracji sklepu. Teraz tak bardzo ogólnikowo pokażę Ci, co się w niej mieści. Mam powłączanych kilka modułów plus moduły płatności. Nie mam jeszcze modułów dotyczących przesyłki, ale już na tym etapie mogę pewne ustawienia pozmieniać. Może od samego końca zobaczmy, co mamy. Ustawienia zamówienia. To jest taka zakładka, w której znajdziesz pola dotyczące już pełnego zestawienia informacji w zamówieniu. Najłatwiej to możesz zobaczyć właśnie na Zarządzaj polami. Masz taką opcję jak zestawienie wszystkich możliwych produktów, które zostały dodane do koszyka, zaakceptowane i przeniesione do finalizacji, czyli do wpisania już elementów w naszym układzie zamówienia. Kolejne to podliczone zamówienie, jeżeli chodzi o ceny w zakupionych produktów, no i informacje billingowe. To jest takie zestawienie, możemy zarządzać wyświetlaniem tych elementów. Oczywiście elementy są dodane standardowo. Kolejną zakładką konfiguracji sklepu to jest zakładka, którą już teraz wykorzystamy, ustawienia walut. I tutaj oczywiście pierwsza rzecz, zmienię sobie walutę na polski złoty, włączę tą walutę polskiego złotego. Jak widzisz, tych walut jest naprawdę dużo. Podpowiem Ci, że niektóre z tych walut, tak jak dolar jest zawsze na początku danej liczby, tak polski złoty, który zrobimy, znajduje się na końcu. Tak to jest ustawione. Jest Z L i P L N jako oznaczenie naszej waluty. Zapiszemy konfigurację. Wejdę tutaj i zobacz, pierwsza uwaga, jeżeli chodzi o Drupala. Dodałem na początku przy tej standardowej, zoptymalizowanej po instalacji konfiguracji naszego sklepu produkt i produkt ma nadal dolara. Nawet gdy go zmieniłem, to ustawienie waluty globalnie, to w elementach produktu zawsze będzie dolar. Oczywiście sklep produkty i tu musimy sobie w naszym produkcie zmienić domyślną walutę. Jest jeszcze lista rozwijana. Zapiszemy. Ta lista rozwijana jest dlatego, że domyślna waluta tego produktu był, był dolar, tak więc element ten domyślny nadal został aktywny, nie było to wcześniej zmieniane. I teraz już będzie wszystko ok. Mamy polski złoty. Konfiguracja, dalej przechodzimy, mamy ustawienie realizacji zamówienia i tu jest wiele ciekawostek, ponieważ to jest domyślnie skonfigurowana opcja realizacji zamówienia. Tak jak Ci mówiłem wcześniej, mamy zawartość koszyka w momencie, gdy przechodzimy już do kupna, mamy dane konta, mamy informacje billingowe do wysyłki, później mamy podgląd i płatność i następnie przekierowanie po, do płatności poza witryną, komunikat o zakończeniu. Brakuje chyba tego najważniejszego, który by się jeszcze tutaj musiał znaleźć, czyli ewentualny komunikat o tym, jak możemy odebrać, ewentualnie jak ma być wysłany dany produkt. Tego jeszcze nie włączaliśmy, tym zajmiemy się już w omówieniu poszczególnych modułów commerce, za co który odpowiada i będziemy się po prostu wdrażać już praktycznie w cały projekt. Są jeszcze reguły składania zamówienia. Dość ciekawa rzecz, te reguły tutaj Ja dodałem jakieś swoje poglądowe reguły. Jak pewnie zauważyłeś, <clears throat> celowo poglądowe, żebyś zobaczył, w czym jest kwestia. Jeżeli masz domyślną regułę zapisaną już w Drupalu, dokładnie w Commerce, taka reguła nigdy nie będzie miała przedostatniego elementu, czyli elementu usuń. Te reguły oczywiście odpowiadają na bazie modułu Rules za finalizację lub wykonanie konkretnej akcji dla konkretnego, w tym przypadku, wywołania elementu w serwisie. To jest, to jest element, który, z którego będziemy korzystać właśnie przy opcjach ewentualnej wysyłki bądź opcjach zmiany ceny i tak dalej. Tych mod-, tych opcji jest naprawdę wiele. Przejdźmy dalej w konfiguracji, może nie w zamówienie, tylko konfigurację. Mamy typy pozycji zamówienia i tutaj na tą chwilę mam typ pozycji zamówienia jako produkt. To już mówiłem, że nie mogę tutaj dodać żadnego typu pozycji zamówienia, mogę zarządzać polami, mogę dodać jakąkolwiek dodatkową, dodatkowe pole. Można się tym oczywiście pobawić. Już powolutku widzę, zmierzamy do takiego szybkiego streszczenia, jeżeli chodzi o elementy konfiguracji. Oczywiście ta zakładka będzie się zmieniać. Reguły cen produktów. To jest dość ciekawa rzecz, ponieważ reguły cen produktów polegają na tym, że jeżeli mamy dany produkt w czymś takim jak magazynie i okaże się, że on powiedzmy się skończył na magazynie, automatycznie jest opcja włączenia wyzerowania kwoty tego produktu, czyli osoba ma produkt nieaktywny i cena za ten produkt jest naliczana w koszyku jako zero złotych, nie może go zakupić. To jest ta opcja dodana już domyślnie. Tutaj również jakbyśmy dodali daną regułę, ona będzie w zakładce do usunięcia. Mamy również coś takiego jak podatki od sprzedaży, jak i podatek V A T. To są elementy, które będziemy omawiać. Jest moduł właśnie w Commerce, który tym zarządza, który możemy w prosty sposób sterować opcją opodatkowania danego produktu. Jeszcze jest wstępne obliczanie. Tutaj oczywiście mamy opcję metody wstępnego oblica-, obliczania cen jest wyłączona i ręczna konfiguracja masowych obliczeń. W momencie, gdybyśmy chcieli, żeby powiedzmy opcja obliczania odbywała się po stronie użytkownika, tą ręczną konfigurację można włączyć. Tutaj opcja wyłączona oznacza, że sam Drupal automatycznie przeliczy cenę i on te wszystkie reguły zastosuje właśnie przez rulesy. Sklep, konfiguracja, podatki. Chyba najważniejszą kwestią to, to jest kwestia podatku, jaki moglibyśmy dodać. Jest to podatek V A T, V A T dwadzieścia trzy. Ja dodam taką stawkę podatkową. Będzie to po prostu jako podatek V A T dwadzieścia trzy procent. Również wyświetlaną nazwę zrobimy taką samą. Oj, może nie tu, tylko V A T dwadzieścia trzy procent. Możemy dać dany opis, oceń. To w tym przypadku y, oznacza, jaką daną stawkę mamy ustalić przy podatku. Oczywiście dwadzieścia trzy procent, zgodnie z podpowiedzią Drupala to będzie zero przecinek dwadzieścia trzy, dokładnie, przepraszam, nie zero, tylko kropka przecinek dwadzieścia trzy. No to zróbmy w takim razie kropka dwadzieścia trzy jako ułamek dziesiętny. I teraz typ. Jest to podatek V A T, nie podatek od sprzedaży, tylko podatek V A T. Zapisz stawkę podatku i właściwie mamy wszystko. Jest pierwsza stawka podatku uwzględniona. Możemy jeszcze określić typy podatków. Standardowo jest typ podatku od sprzedaży i V A T jako, jako ten standardowy w konfiguracji. Możemy dodać swój dany typ i tu oczywiście elementy w postaci zaokrągleń w kwestiach rozliczeniowych. Jeżeli będą trzy miejsca po przecinku, wiadomo jak ma zaokrąglić, jak ma być obliczana ta kwota podatku. W tym przypadku możemy w górę, w dół, do najbliższej liczby parzystej, nieparzystej. Także jest dość, dość ciekawa opcja. Zobaczmy dalej w sklepie konfiguracja, metody płatności. Mówiłem Tobie, że mam trzy metody płatności. Są to metody w postaci przelewu bankowego, płatne przy odbiorze i szybką płatność transferuj kropka p l. Na razie tego wszystkiego nie ustalałem, nie, nie sprawdzałem, nie, nie weryfikowałem, dlatego że nie robiłem jeszcze takiego gotowego elementu do odbioru, ale te opcje już są włączone. Zobaczę, czy coś się zmieni na tym etapie przy naszym produkcie. Właśnie to chciałem Ci pokazać. Wcześniej produkt numer jeden miał coś takiego jak kwotę pięć złotych. I ta kwota pięć złotych to była kwota podatku netto. Ustaliłem podatek V A T, dla tego produktu jest to dwadzieścia trzy procent, automatycznie został V A T naliczony. Może wejdę w konfigurację, jeszcze raz dodam podatki i coś Ci pokażę. Pokażę Ci podatek, powiedzmy V A T taki dość nietypowy, dziesięć procent. Takiego podatku V A T w Polsce nie mamy, ale zobaczymy, czy jest opcja coś takiego jak ustalenia podatku V A T dla danego produktu. Zapiszemy, ustawimy, proszę bardzo. Zobacz, i jeszcze się zmieniło. Coś tu zaczyna się tak naprawdę dziać, czego nie do końca wiemy, z czym to połączyć, a wynika to z ról. Tak naprawdę w momencie, gdy Drupal zauważył, że jest dany podatek, on naliczył podatek dwadzieścia trzy procent i podatek dziesięć procent od wartości tego produktu. Wyszła mu opcja sześć siedemdziesiąt siedem. Oczywiście jest to błędna opcja. Czy możemy coś z tym zrobić? Na pewno w sklepie w produktach powinna nam się w edycji danego produktu pokazać taka fajna rzecz. Oblicz podatek od ceny. I tu mamy już dwa podatki. Mam podatek V A T dziesięć i dwadzieścia trzy procent. Ustalę, że podatek dziesięć procent i zapiszę konfigurację. Zobaczymy, co się stanie z tym produktem.
Jest sześć piętnaście. Ten sześć piętnaście to, to dziesięć procent wartości produktu podatku V A T zostało już wliczone w tą cenę pięciu złotych i został naliczony podatek dwadzieścia trzy procent. Jest to taki absurd, na który musimy uważać. Bardzo często może się okazać, że, że Ci pokażę, jak to będzie działać w przypadku podatku dwadzieścia trzy procent, że tu będzie tylko doliczone dziesięć procent wartości. Trzeba uważać w momencie, gdy coś konfigurujemy, żeby nie było właśnie skłamania ceny. Jest to niestety opcja taka bardzo rzadko wykorzystywana przy większej ilości podatków, ale jednak może ona występować. O, proszę bardzo. Podatek V A T dwadzieścia trzy procent jest wliczony w cenę, a został dodany podatek dziesięć procent. Oczywiście tym możemy sterować, jaki podatek jest gdzie wliczany i dlaczego. Za to odpowiadają reguły i bez choćby podstawowej znajomości reguł albo możliwości sterowania regułami w sklepie będzie nam dość trudno zarządzać właśnie takimi ciekawymi funkcjami sklepu. W kolejnej odsłonie zobaczysz z kolei, z czego składa się nasz sklep. Ja celowo zainstalowałem na nowo sklep i będziemy go sobie uruchamiać, analizować wszystkie z możliwych modułów.